Dobrze, to ja pociągnę tutaj temat e, książki Chciałbym dożyć takich dni, którą pierwszą część lub kawałek czytał brawurowo Wojtek Olszański. I ja zacznę tam, gdzie on skończył, mniej więcej. E, książkę mam przerabianą z P D F-ów, więc jest trochę problemów z literówkami i z całymi stronami, gdzie jest praktycznie nie do przeczytania, więc będę je pomijał, więc może to wyglądać trochę chaotycznie. Więc dobra, adrem. Myślę, że przyjdzie czas, gdy prawda ujrzy światło dzienne i ujawni prawdę o tym, kto i dlaczego powołał taką formację do działania. A ci z P S L dawno ze wsią i chłopami nie mają nic wspólnego. To formacja sama dla siebie, byleby być u władzy i to z każdą partią. W Polsce muszą od dołu powstawać nowe, zdrowe partie, ale nie tak na łapu-capu, że każdy, kto chce, wstąpi do partii. Musicie zrobić dobre sito i odsiać plewy. A jest tego dużo. Już dziś do każdego powstającego ugrupowania wprowadzają kapusiów i donosicieli, ale najważniejsze jest jedno. Nie można się załamywać w związku z sytuacją, jaka jest na świecie i w Polsce. Żydom nigdy nie udało się zdobyć całkowicie władzy. Przecież przejęli w swej nienawiści do Jezusa klątwę dobrowolnie, że krew Jego na nas i na nasze pokolenia do końca świata. I to się Żydom, co się jakiś czas spełnia, a, i to się Żydom co jakiś czas spełnia dosłownie. A przede wszystkim rządy, partie, prawa się zmieniają, a naród trwa, żyje. A jak do tej pory żadna formacja polityczna na świecie z narodem nie wygrała. Tylko w takiej sytuacji naród musi być zjednoczony, a nie rozbity tak, jak Polacy obecnie. Ja jestem, jak widzicie, już stara, ale liczę, że dożyję dni, gdy Żydzi będą płacić za swą awanturniczą politykę dyktowania przez Izrael, że zapłacą za upodlenie narodów i życie jako pasożyt na świecie. I że znajdą się politycy mądrzy i odważni, którzy pokażą Żydom, że jeśli chcą żyć, to muszą całkowicie zmienić swój stosunek do wszystkich narodów. To jednak wymaga wstrząsających wydarzeń. A takie nastąpią. Dziękuję Państwu i Panu, Panie Siwak, że pozwolił mi Pan tak dużo i długo mówić. Otrzymała owację od zebranych, a pani, która wcześniej zażądała, żeby ją wyprowadzić, teraz przyszła i przeprosiła ją. Ja oczywiście w tej sytuacji nie zabrałem głosu, bo trwało to już zbyt długo. Żegnając się tu na sali, gdy już ludzie wyszli, powiedziałem do niej: ja wiem, jak się pani syn nazywa. Niemożliwe, przecież ja nie powiedziałam ani jednego słowa o jego imieniu czy nazwisku. Tak, to prawda, ale powiedziała pani jego pseudo, ten cholerny śliniak. A to Michał Boni miał w czasie P R L takie pseudo.
My na biurze politycznym znaliśmy ich pseudonimy, otrzymywaliśmy raporty o rozwoju sytuacji w opozycji. A że M S W miało kapusiów i to najwięcej wśród Żydów, to rozeznanie mieliśmy bardzo dobre, a przy każdym nazwisku było pseudo. Zatrzymała się tuż przy, przy windzie i powiedziała: tak, to prawda, to on, ale pana bardzo proszę, żeby pan tego nie upubliczniał, to i panu zagrażają, nie tylko mnie. Podziękowała mi, że wpłynąłem na ludzi i że dałem jej mówić. Polakom należy się prawda. Dobranoc panu. Za dwa dni spotkałem ją na deptaku ciechocińskim, gdzie wyszli chyba wszyscy kuracjusze z tutejszych sanatoriów. Tłok był duży, bo pogoda była piękna. Już zaczynały krzewy w parkach i alejkach kwitnąć i wszystkie ławki były zajęte. A mnie jak na złość rozbolała noga, więc kiedy zauważyłem, że pod figurą Matki Boskiej ktoś zwolnił ławkę, to szybko tam usiadłem. Moja znajoma Żydówka wraz z współlokatorką też przyszły na tę ławkę i zaczęliśmy rozmawiać. Nawet nie wiem, jak się pani nazywa, zwróciłem się do mojej znajomej. Proszę pana, bardzo ładne noszę nazwisko. Mój mąż mój pięć razy je zmieniał, tak jak Berman nam przykazał. Nazywam się Maria Kwiatkowska i posiadam aż dwa tytuły magistra, historii i psychologii. Współlokatorka pani Marii powiedziała, że musi pochodzić i kupić dla wnuków jakieś pamiątki, więc przeprosiła i poszła. Dobrze, pani Mario, że pani koleżanka poszła, bo chciałem panią spytać, co robił pani mąż, jakie stanowisko zajmował. Jakie on stanowiska, jakie on miał stanowiska, to nie wiem, nigdy o tym nie mówił. Codziennie zabierał go kierowca i woził pod Otwock. Tam do dziś stoi piękna willa i nazywa się Muzeum Ziemi Otwockiej, ale za czasów P R L było to specjalne więzienie i kotłownia. Ta willa była dla Bermana, a mąż był jego pracownikiem. W Komisji Biura Politycznego Berman odpowiadał za bezpieczeństwo i kulturę. To oznaczało władzę nad życiem i śmiercią. Mimo że Bierut był pierwszą osobą w państwie, to Berman miał faktyczną, fizyczną władzę. Przecież to Berman uknął pomysł oskarżenia Gomułki o, o to prawicowe odchylenie i pierwszego sekretarza K C K P Z P R zamknął w więzieniu. To Berman i Radkiewicz są odpowiedzialni za polityczne morderstwa tego okresu. Obaj dążyli do wytrzebienia polskiego narodowo-katolickiego sposobu myślenia i myślę, że obecni Żydzi realizują ten sam kierunek. To Berman zwołał naradę Żydów po tym, jak generał Berling napisał do Stalina depeszę. Błagam, towarzyszu Stalin, ratujcie Polskę od Żydów, bo wymordują Polaków bez sądu i wyroków. Nie wiem, czy słyszał pan lub widział w telewizji w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, jak pokazywano tę willę pod Otwockiem. Przeżyło tę katownię kilka kobiet, a między innymi żona generała Sosabowskiego.
I ta pani mówiła, że tak zwane badania ginekologiczne robił im osobiście sam Jakub Berman lub jego pomocnik, czyli mój mąż. Rzekomo kobiety w swej pochwie ukrywały tajne mikrofilmy i inne ważne dokumenty, więc oni niby tego szukali. Był taki sam stół, jak mają do badań kobiet ginekolodzy, tylko że ten stół miał mocne paski na nogi i ręce oraz w połowie ciała. Berman, jak kobieta była młoda i ładna, to najpierw ją gwałcił. Przecież taki gwałt już świadczył o tym, że kobieta nic w pochwie nie ma, ale oni szukali mimo tego. Bo nie chodziło o znalezienie czegokolwiek, a o pokaleczenie kobiety, żeby po takim badaniu zmarła. Zakładali na palce naparstek taki krawiecki, ale ostro zakończony i wpychali w pochwę całą dłoń, kalecząc tym naparstkiem w środku. Jak się zorientowano podczas zeznań tych ocalałych kobiet, że sprawcami byli Berman i mój mąż, to szybko ten cykl reportaży wycofano. Oczywiście zbrodnie te przypisano systemowi komunistycznemu. W latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt nocami grupa nieznanych osób odkopywała zbiorowe groby w lesie przy willi. Nawet ich nakrył burmistrz Otwocka, o czym później mówił w telewizji. Ale że w tej grupie rozpoznał komendanta milicji, wtedy, wtedy była milicja, oraz szefa M S W Otwocka, to udał, że ich nie widział. Obecnie oficjalnie już się mówi, że obok tej willi leżą trzysta dziewięćdziesiąt dwa szkielety ludzi, w większości kobiece. Berman był sadystą i okrutnym mordercą i takiego jak on sam mordercę zrobił z mojego męża. Nie wyobraża pan sobie, co ja przeżyłam. Przeżywałam, jak mój mąż miał ze mną stosunki seksualne. Przecież ja dowiadywałam się z różnych źródeł, co oni tam robią z kobietami, zresztą nie tylko z kobietami. Berman kazał zrobić takie imadła, w które musiał więzień wkładać swojego członka, a on przykręcał i lubował się w patrzeniu, jak człowiek się męczy i umiera. Nawet ciał nie oddawali rodzinom. Tak się złożyło, że pisząc ten rozdział opowiedziałem swojemu przyjacielowi pułkownikowi Tadeuszowi Kowalczykowi o tej willi pod Otwockiem, a konkretnie w Miedzeszynie. A on prenumeruje Głos Kombatanta A L i powiedział mi tak: ja znam człowieka, Polaka, który w okresie P R L był oficerem śledczym i właśnie tam w tym czasie pracował. Ponieważ takie czyny jak mordowanie ludzi prawo nadal uznaje za zbrodnię przeciwko ludzkości, więc jego, więc jego pociągają do odpowiedzialności. Mam artykuł Głos Kombatanta A L numer jeden trzy z dwa tysiące dwunastego roku. Jerzy Kędziara, autor tegoż artykułu pod tytułem Proces sądowy za pracę dla Polski, pisze tak. Od siedemnastego roku życia byłem żołnierzem antyhitlerowskiej wojskowej organizacji ruchu oporu walczącej z Niemcami o wyzwolenie Polski. Po wyzwoleniu moi przyjaciele i przełożeni z konspiracji skierowali mnie do szkoły oficerskiej, a następnie do pracy w M B P. Żołnierze innych formacji ruchu oporu ich, ich przełożeni pozostawili po wyzwoleniu w konspiracji.
W tym czasie w Polsce była wojna domowa. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym do pięćdziesiątym czwartym jako oficer śledczy uczestniczyłem w pracach do, dla wyprowadzenia z podziemia żołnierzy pozostających w konspiracji. Dzięki patriotycznej postawie działaniu i współpracy w śledztwie kierownic D S Z i W I N w tych latach, dzięki amnestiom i akcjom ujawniania wyszło z podziemia i podjęło pracę oraz normalne życie kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy konspiracji w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do czterdziestym ósmym. Obok pracy zawodowej studiowałem prawo na Uniwersytecie Warszawskim i działałem w Akademickim Związku Walki Młodych jako członek za- zarządu uczelnianego. Mówią o tym dokumenty załączone do akt sprawy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku byłem sądzony i skazany w stalinowskim procesie politycznym za naruszenie praworządności w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Przyczyną wytoczenia mi procesu była zdrada tajemnicy służb specjalnych i państwa polskiego przez publiczne ujawnienie przeze mnie w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku bezprawnych i przestępczych działań dokonywanych w ośrodku tych służb w Miedzierz, w Miedzierz, w Miedzeszynie pod Otwock-, pod Otwockiem, do których mnie zmuszano. Obecnie sądzony jestem również w procesie politycznym. Podstawą oskarżenia są pomówienia bezpośrednio poszkodowanego w latach stalinowskich człowieka, którego widziałem zaledwie dwukrotnie podczas przesłuchań we wrześniu czterdziestym ósmym roku, a więc sześćdziesiąt trzy lata temu, oraz pomówienia pośrednie członków rodzin na podstawie zasłyszanych od poszkodowanych relacji i uznanych za prawdziwe dokumentów udostępnionych im przez I P N, Instytut Pamięci Narodowej. Odnośnie świadków oskarżenia. Głównym świadkiem oskarżenia przeciwko mnie jest pan Władysław Sikorski. Obecnie jego zeznań dokona Wysoki Sąd, ale moim zdaniem wzbudzają one uzasadnioną wątpliwość w zestawieniu z zawartymi w aktach dokumentami z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, w tym z dwoma protokołami przesłuchań, na których wielokrotnie złożył własny podpis pod treścią przeczącą jego obecnym zeznaniom. Drugi ze świadków przeciwko mnie, pan Władysław Jedliński, zmarł i nie jest w stanie potwierdzić faktu dotyczącego jego współpracy w śledztwie i powodu późniejszych zaprzeczeń. Na temat śledztwa przeciwko niemu zeznawały jego córki, pani Maria Adamus. Wiedzę na temat rzekomej przemocy stosowanej przeze mnie posiada wyłącznie od pana Sikorskiego i ze studiowania dokumentów oraz konsultacji w I P N. Jej ojciec wymieniał jedynie moje nazwisko wśród kilku innych prowadzących śledztwo. Pani Anna Chotojan zeznaje na podstawie wiedzy poznane, poznanej na sali sądowej podczas kolejnych posiedzeń od początku rozpraw. Byłem oficerem śledczym i kierowałem się w pracy zasadami etyki i moralności wyniesionymi z przeszłości i postępowałem zgodnie z prawem i procedurami. procedurami.
Co podkreślali również świadkowie sprawy. Po odejściu ze służby bezpieczeństwa zajmowałem się nauką i pracą dla kraju w przemyśle i pracowałem przez trzydzieści sześć lat do emerytury. Proszę Wysoki Sąd, by rozważył również dalsze moje życie, gdyż proces toczy się po upływie sześćdziesięciu trzech lat od czynów zarzucanych aktem oskarżenia. Gdy pokazałem ten artykuł pani Marii, żonie zbrodniarza, który w tej willi niejednego człowieka zamordował, ona powiedziała tak. Dziś, po upływie sześćdziesięciu trzech lat od tych zbrodni, trudno stwierdzić jednoznacznie, jaką tych trzech Polaków, którzy tam byli zatrudnieni. Kierowca, który... No i tu jest ta część niezbyt do odszyfrowania niestety. To pominę. Okej, no. O, czyli jak zawsze udało im się zrobić pożytecznych idiotów z tej młodzieży dla swojej sprawy. Nawet wtedy młodzi ludzie, idąc i krzycząc, że żądają przywrócenia Zambrowskiego do biura politycznego, nie mieli pojęcia, w jaką zostali wciągnięci pułapkę. Że ci dwaj zbrodniarze, podobnie jak i cały aparat bezpieczeństwa, w świetle prawa likwidowali polskich patriotów, a tak, na, a tak właśnie, panie Siwak, obalało się monarchię na świecie. Tak robiło się rewolucję w wielu krajach, tak zgarniało się władzę w swoje ręce, używając masy pożytecznych idiotów do załatwienia swojej sprawy. I dziś nie jest inaczej. Żydzi sprytnie, inteligentnie robią ludzie wodę, ludziom wodę z mózgu, a szczególnie młodzieży, bo te mają w ręku. Czy zastanawiał się pan, dlaczego Żydzi na całym świecie byli zawsze pierwszymi chętnymi do obalenia monarchii? Bo do systemu monarchistycznego nie mogli masowo wprowadzić swoich ludzi. Oczywiście, że robili to w różny chytry sposób, ale to ich nie zadowalało. Oni chcieli dominować we władzach, tak jak i teraz. Więc wymyślili demokrację, a jeszcze lepszy był dla nich komunizm. Bo mogli całą władzę mieć w swych rękach, tak jak było w Z S R R. W demokracji uzna, uznają zasadę, że zdolni ludzie mają być we władzach. Ale tymi zdolnymi są oczywiście Żydzi. Oczywiście Polaków też bierze się do władz, ale muszą być tacy, jak na przykład profesor Bartoszewski. Zaproszony do Izraela bierze udział w posiedzeniu Knesetu, a tam jeden po drugim mówcy oczerniają Polskę i Polaków, mówiąc, jak to do spółki z Niemcami Polacy mordowali Żydów. Nie przerwał potoku bredni i kłamstw, nie stanął w obronie prawdy i nie zaprzeczył, że tak było. I to on był wtedy polskim ministrem do spraw zagranicznych. Obsypywany oczywiście nagrodami i odznaczeniami, gloryfikowany przez telewizję i lizusów żydowskich. Jako Polak, jeśli nim jest i jako minister, powinien wstać i powiedzieć: to, co tu mówicie, to kłamstwo. W Polsce Polacy byli tak samo mordowani jak Żydzi czy Cyganie. Ale on wolał milczeć i nie narażać się Żydom, bo od nich zależy, czy on będzie dalej ministrem i czy będą go obsypywać nagrodami. To podłe, ale tacy są Polacy, panie Siwak.
Pewnie widzi pan i słyszy, jak cała telewizja i prasa wściekła się na Łukaszenkę, bo na Białorusi Łukaszenka nie pozwolił sprywatyzować żadnej branży, a szczególnie alkoholowej, wiedząc, ile ta branża daje do budżetu państwa. Więc nasz rząd finansuje z naszego budżetu państwa opozycję na Białorusi, by ta jątrzyła i protestowała, krzycząc, że chcą demokracji. Dla kogo oni chcą tę demokrację? Na pewno nie dla siebie i nie dla Białorusinów. Ta demokracja niezbędna jest do jakiejś korporacji bankowo-przemysłowej, która wykupiłaby i zawłaszczyłaby te branże, które dają pieniądze dla budżetu państwa. Po co ma naród białoruski korzystać ze swoich dóbr? Można zrobić z Białorusinów dziadów tak, jak to robią w Polsce. Dlaczego społeczeństwu rosyjskiemu obrzydzają Putina? Bo on wprowadził do Dumy Rosyjskiej z wnioskiem nacjonalizacji. Aha, bo on wystąpił do Dumy Rosyjskiej z wnioskiem nacjonalizacji przemysłu alkoholowego, wiedząc, że daje większe zyski niż gaz i ropa. A pijaczek Jelcyn lekką ręką podpisał prywatyzację. Kto bez walki odda kurę, która znosi nie złote jaja, a diamentowe? Dlatego w interesie tych światowych korporacji Polska używana jest do walki z legalną władzą Białorusi i Rosji. Ale na Ukrainie już nasi złodzieje widzą inaczej. Tam oczywiście chcieli, by rządziła piękna Julia. To, że winna jest korupcji i Ukraina przez nią straciła miliardy, to nieważne. Bronimy jej, bo to nasz człowiek, który będąc przy władzy pomoże zrealizować nasze cele. Przecież to wszystko, co tu mówimy, jest takie czytelne i jasne, że nie trzeba kończyć studiów, by być wybitnym inteligentem, by to dostrzec. To aż kłuje w oczy. Pod pozorem wprowadzenia w Polsce demokracji grupa Żydów i skundlonych Polaków, którzy służą Żydom, doprowadziła do takiego stanu, do tak dramatycznej sytuacji, jakiej nie miała Polska w całej swej historii. Bo od drugiej wojny do dziś Polska jest we władaniu kolejnych pokoleń mafii żydowskiej, która naród polski dzień po dniu zniewala i demoralizuje, a w ostatnich dwudziestu latach ukradła ta mafia cały powojenny dorobek polskiego społeczeństwa. Polacy nie mają na nic wpływu. Kultura, polityka, służba zdrowia i wszystko, czym żyje naród, zawłaszczyli Żydzi i ich polskie sługusy. Polacy nie mają nawet własnej reprezentacji. Ba, nawet episkopat polski jest bardziej żydowski niż polski. Jest judeo-chrześcijański, a nie katolicki. W sprawach polskich episkopat od śmierci kardynała Wyszyńskiego milczy. Czy pan wie, panie Siwak, że gdyby wobec sprawców i kontynuatorów tylko tej jednej prywatyzacji, czyli branży alkoholowej, zastosować prawo i przepisy kodeksu karnego zgodnie obowiązującą jeszcze wtedy, gdy to robiono ustawą i konstytucją P R L, to należałoby skazać na śmierć ćwierć miliona ludzi.
Zamieszanych w to cwaniaków, na czele z Balcerowiczem, Mazowieckim, a także Wałęsą, a nawet Jaruzelskim, bo ci dwaj to zaakceptowali i pozwolili na ten rabunek. Dlatego tak szybko zmieniono konstytucję w Polsce i powierzono to zadanie Kwaśniewskiemu. Zlikwidowanie, zlikwidowanej, jak pan wie, kary, karę śmierci oraz przepadek mienia i, i gangsterzy gospodarczy i polityczni poczuli się bezkarni, a wszystko to pod hasłami demokracji. A ta demokracja, o której już panu mówiłam, to najgorszy ustrój z możliwych ustrojów. To są rządy hien nad osłami. I tak traktują obecnie Polaków. Ehm, tutaj znowu są krzaczki. Muszę to pominąć. Okej. Że winę należy z siebie zrzucić, najlepiej na innych, a sytuacja takim złoczyńcom sprzyja, gdyż światowa prasa i telewizja, w tym polska, są w rękach Żydów i to oni przy pomocy Polaków zdrajców urabiają opinię na świecie. Bo Polskę chcą zlikwidować i robią wszystko, żeby to osiągnąć. Największą pomoc w likwidacji Polski Żydzi mają ze strony Niemców, bo Niemcom jest na rękę, by przerzucić winę za ofiary drugiej wojny na Polaków. W tym celu niejednokrotnie Izrael otrzymał już od nich olbrzymie sumy odszkodowań za ofiary drugiej wojny. Polacy nie reagują na to zjawisko, bo nie Polacy są przy władzy, a przecież obowiązkiem tej władzy jest widzieć i słyszeć, co się dzieje. Ale na to, co się dzieje, władza jest głucha i ślepa. Natomiast gdy Polak napisze lub powie prawdę o Żydach, to władza natychmiast uruchamia po armię polskich kundli, by zagryźli takiego Polaka. A takie fakty mają miejsce i przy okazji widać, ilu i kogo Żydzi przekupili. Dobrze było, dobrze było widać, jak Gross wystąpił w telewizji. Dobrali takich ludzi, by w samych pochwałach omówili jego książkę. Tych, co chcieli coś powiedzieć, Tomasz Lis pacyfikował i odbierał im głos, a ludzi, którzy zgłosili się wcześniej do tego programu, nie przyjął. Musiało to wyglądać, musiało tak to wyglądać, że Gross napisał prawdę i zasłużył na kolejny order od prezydenta. Jeden już mu Kwaśniewski, będąc prezydentem, przypiął. Ponieważ raptownie, mimo ładnej pogody, pusto zrobiło się na deptaku, co oznaczało, że w sanatoriach zbliża się pora kolacji, <clears throat> pani Maria wstała i powiedziała, żeby żyć, trzeba jeść, a żyć warto choćby dlatego, żeby zobaczyć, jak skończą się plany globalizacji na świecie i zniszczenia Polski. Osobiście wierzę, że Pan Bóg czuwa i nie śpi, jak Polacy obecnie. Umówiliśmy się na niedzielę, bo to dzień bez zabiegów i przez kilka godzin można porozmawiać. Byłem przekonany, że moja rozmówczyni to osoba nie tylko wykształcona i kompetentna, ale że dysponująca niezwykłą wiedzą i bardzo inteligentna. Jej wiedza z lat P R L Jej wiedza z lat P R L, gdy u jej rodziców zbierali się najwięksi Żydzi, a potem gdy wyszła za mąż i w jej domu odbywały się narady najważniejszych Żydów, to kopalnia wiedzy z tamtych lat. Spotkaliśmy się na stołówce, podeszła sama do mojego stolika i opowiedziała. Za pół godziny w tym samym miejscu. Co to, panie Siwak, umawia się pan na randki z tą, z tą ta, z tak starą kobietą? Zapytał mnie siedzący przy wspólnym stoliku kuracjusz. Jeśli już pan chce wiedzieć, to ta stara kobieta warta jest nie tylko randki, ta kopal, to kopalnia wiedzy i, bardzo, i to bardzo solidnej. No właśnie, zauważył wspólnik od stołu, a czemu mi pan nie powiedział, że ona tak ciekawie i mądrze mówi? Przecież bym poszedł na to spotkanie, ale nie wiedziałem. Panie, mówię mu, ci co chcieli być, to wiedzieli, gdzie i kiedy to spotkanie, a potem, a powiem panu, że ja sam nie znałem tylu spraw, co ona i ja też się od niej nauczyłem wiele. Na tej samej ławce, co poprzednio, pani Maria już siedziała i czekała na mnie. Jak pan na pewno wie, bo prasa i telewizja pisały i mówiły o tym zaraz po wygranych wyborach. Tusk zabrał cały swój gabinet do Izraela. Co tam robili i omawiali, tego już prasa nie podała. Nie polecieli do, Tel- do Tel Awiwu na macę, tylko po instrukcję. Tak się złożyło, że zaraz po ich powrocie był festiwal sztuki w Wenecji. Ta międzynarodowa impreza ma za zadanie progra- propagowanie kultury narodowej. Każdy z krajów biorących w niej udział stara się wtedy i pokazuje to, co ma najlepszego w tej dziedzinie. Również ci, co reprezentują kraj, są z reguły wybitnymi ludźmi w tej sferze. W Polsce mamy na szczęście wielu dobrych artystów i ludzi kultury, Polaków. Ale pan minister od kultury i dziedzictwa narodowego wlazł głębiej w siedzenia Żydów niż chcieli. Nie tylko zaprezentowali tam dorobek żydowski, jak chcieli Żydzi, ale szefowa całej imprezy, Jael Banana, była Żydówką z Izraela. Polacy pytali, dlaczego Polskę reprezentuje obywatelka innego kraju. Czy my, czterdziestomilionowy naród, nie mamy polskiej reprezentacji? Czy nie mamy godnych ludzi, by nas tam i naszą kulturę reprezentowali? Mamy, ale nasz posłuszny rząd zrobi wszystko dla Izraela. Jeśli Izrael zaatakuje Iran, to nasz żydowski rząd ogłosi, że udział w wojnie z Iranem to żywotna sprawa Polski. <coughs> Przecież Sarkozy, gdy wygrał wybory prezydenckie we Francji, to w czasie pierwszej swej wizyty w Izraelu oświadczył, ten, kto naruszy interesy Izraela, spotka się z siłą militarną Francji. I też by mówił Francuzom, że to w obronie Francji. Chciałam panu dziś powiedzieć taką krzywdę, jaką krzywdę Żydzi zrobili Polakom, odpowiednio kształtując świadomość narodów na świecie.
Otóż w czasie drugiej wojny światowej Żydzi opanowali całkowicie produkcję filmów w Hollywood. A jak wiadomo, w tych czasach właśnie filmy miały wpływ na poziom wiedzy i świadomość masy ludzkich. Żydzi kształtowali poglądy ludzi pol- polityczne za pomocą tych filmów. Związek Radziecki przedstawiali jako najofiarniejszego sojusznika, który poświęca miliony ludzi w walce z Niemcami. Ok, tutaj przerwę i zrobię drugą część, bo będzie znowu za długie. Do usłyszenia.